Dziękuję.
Wspomniał pan, że to była państwo, pan z mamą mieszkał w Chełmży przez cały czas.
Tak, tak.
Jak długo państwo tam mieszkaliście?
Do 48 roku.
I później?
Później w Toruniu.
I potem w Toruniu, ale gdzie? Bo kamienica sprzedana.
Później zamieszkałem w domu mojego dziadka, bo dziadek ze strony ojca miał również kamienicę. Co prawda ten dom nie zasługiwał za bardzo na nazwę kamienicy, ale była to nieruchomość w centrum miasta. No i tam przytuliliśmy się właśnie u dziadka, tam mieliśmy jeden pokoik i kuchnię, bez wygód, no ale był to Toruń, było to większe miasto, no i był to nowy etap naszego życia.
Ale zapytałam pana, bo pan zaczął swoją opowieść od Bydgoszczy. Potem przenosiliśmy się z historią rodziny, tak? Zaczęliśmy od Bydgoszczy, potem były Niemcy, historia, potem był Toruń, Chełmża, Grudziądz i wróciliśmy znowu do Torunia, czyli pan z mamą i wtedy jest następny etap, kiedy pan się znalazł w Bydgoszczy, bo znowu do tej Bydgoszczy wracamy.
Tak, tak. Do Torunia, tak. Później, tak. Później trafiłem, ponieważ te kontakty z energetyką miałem od najwcześniejszego dzieciństwa, później jako dorosły człowiek pracowałem w energetyce, pracowałem na stanowisku kierowniczym we Włocławku i z Włocławka trafiłem do Bydgoszczy. No i tutaj już osiadłem, tu się czuję jak w domu, bo pamiętam jeszcze z okresu wczesnego dzieciństwa, jak tutaj zamieszkiwałem i mieszkam w tej chwili przy ulicy Płockiej w Bydgoszczy, w zabytkowym domu. Czuję się tu dobrze, jest tu atmosfera i klimaty lat minionych, a mojej naturze to odpowiada. Czuję się tu szczęśliwy na swój sposób.